Pacjent niepełnoletni, pieniądze są. Pacjent dorosły, pieniędzy na zapobieganie objawom hemofilii już nie ma. Tym samym nie ma ochrony przed bólem i kalectwem. Państwo oszczędza na leczeniu i skazuje chorych na inwalidztwo, a ich niepełnosprawność często kosztuje więcej niż profilaktyka. Monika Zalewska.
Z trójki rodzeństwa tylko Kuba jest zdrowy, Jaś i Wojtek mają hemofilię.
Ponieważ Wojtek jest taki mały, to ma o wiele mniejsze te żyły, do których się właśnie wstrzykuje ten czynnik. Po dziadku mama odziedziczyła, a ja po mamie.
Choroba przestała być straszną, odkąd jest profilaktyczne leczenie.
Nie przejmuję się tym, po prostu sobie robię zastrzyki 2 razy w tygodniu i tyle. Przyklejam plaster, żeby ten motylek mi gdzieś nie odleciał.
Ten zastrzyk chroni przed bólem, kalectwem, a nawet śmiercią.
Teraz przy profilaktyce można w miarę normalnie żyć i funkcjonować w szkole, w społeczeństwie.
To już dowód na to, jak jest, gdy nie ma profilaktyki.
W ciągu kilkunastu sekund rośnie do tych rozmiarów.
Alan właśnie jest po bolesnym wylewie krwi do stawów.
Niestety urodziłem się troszkę za wcześnie i załapałem się, kolokwialnie mówiąc, tylko na 2 lata tej profilaktyki.
Był objęty profilaktycznym leczeniem, ale tylko do 18 roku życia. Jego szczęście trwało dokładnie 2 lata. Miał 16 lat, gdy zaczął obowiązywać profilaktyczny program leczenia dzieci z hemofilią. To uratowało go przed wózkiem inwalidzkim. Dzisiaj koszmar wraca.
Dostaję czynnik dopiero wtedy, kiedy już coś zdąży się stać, a nie tak jak na profilaktyce, zanim to się zdąży stać. Czyli do wylewu musi dojść, żebym ja dostał zastrzyk. I de facto zamiast do szkoły chodzę na rehabilitację.
Rehabilitacja to też ryzyko. Właśnie podczas ćwiczeń nabawił się kolejnego urazu.
Znam ludzi niestety, no, którzy są po prostu kalekami przez tę chorobę.
Przez 2 lata profilaktyki miał tylko 2 wylewy. Teraz powtarzają się 2 razy w tygodniu.
No niestety środki finansowe nie pozwalają na wprowadzenie jej od razu dla wszystkich chorych.
Lepiej jednak zapobiegać niż leczyć i to nie tylko z punktu widzenia medycznego, ale również ekonomicznego. Ponad 40% dorosłych chorych na hemofilię jest na rentach inwalidzkich.
Leczenie profilaktyczne jest najbardziej optymalnym leczeniem chorych na hemofilię.
Gdyby jeszcze urzędnicy chcieli to zrozumieć. 18 urodziny nie dla wszystkich są powodem do radości. Wkraczanie w dorosłość dla 30 pacjentów chorych na hemofilię oznacza ból i cierpienie. Monika Zalewska, Wydarzenia.